Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś opowiem Wam o tym, czym jest, czym nie jest komunikacja werbalna i niewerbalna. Ja osobiście nie przepadam w ogóle za dzieleniem komunikacji na te dwa typy, ale po kolei. Patrząc słownikowo, komunikacja werbalna to to, co mówimy, czyli słowa, a więc treść tego, co się w naszym komunikacie znajduje. Komunikacja niewerbalna, czyli tak zwany parajęzyk, to wszystko to, co słychać i widać, a nie jest słowami. Czyli wysokość naszego głosu, tembr naszego głosu, melodia, ale też gesty, mimika, nasze zachowanie i wszystkie inne rzeczy dookoła nas, również postawa ciała. Dlaczego zatem moim zdaniem tę komunikację powinno się traktować w całości? Otóż z bardzo prostego powodu, mianowicie, bo nadawcą komunikatu jest jedna osoba. Jest osoba, człowiek, który nie może mówić, nie wykonując gestów, ani nie mając wysokości głosu. Nie można też e, zakomunikować żadnego słowa, nie mając mimiki. Oczywiście możemy iść w e, sytuację ekstremalną, kiedy tak dużo poprawiaczy urody znajduje się w naszej twarzy, że ta mimika nam zanika, ale nadal pozostaje komunikacja za pomocą naszych oczu czy bardzo prostych innych gestów, jakimi są na przykład westchnienie czy milczenie. Ale o milczeniu będzie oddzielny odcinek. Póki co wracamy do naszej werbalnej i niewerbalnej komunikacji. Dlaczego to jest w ogóle takie ważne? Jest ważne dlatego, że my jesteśmy ssakami, jakkolwiek byśmy temu zaprzeczali, w związku z tym funkcjonujemy w taki sposób, jak inni przedstawiciele naszego gatunku. I teraz mały przykład. Jeżeli macie w domu psa lub kota, przecież żadne z tych zwierząt nie mówi ludzkim głosem, to znaczy nie mówi słowami, ale posługuje się głosem, miauczy lub szczeka. I kiedy macie to zwierzę w domu, to doskonale zauważacie i potraficie się z nim komunikować. Kiedy ono chce wyjść na dwór, miauczy czy szczeka inaczej, kiedy jest głodne, robi to inaczej, kiedy chce się bawić, kiedy się nudzi albo kiedy coś go boli.
Skąd to wiemy? Przecież kot czy pies nie przyjdzie i nie powie daj mi jeść. Otóż czytamy, czy też nasz mózg czyta te wszystkie sygnały z wysokości głosu i też z objawów towarzyszących, czyli kiedy pies albo kot jest zły, najczęściej najeży sierść, pokaże zęby. Widzimy w jego oczach złość, prawda? Dokładnie to samo dzieje się z nami. To znaczy, ktokolwiek z nami rozmawia, jeżeli jesteśmy źli, będzie to po nas widać, będzie to słychać w naszym głosie, będzie widać to w naszych oczach i będzie widać to po kształcie naszej twarzy, zaciśniętych kącikach ust, skrzywionej żuchwie, bardzo wielu różnych objawach, z których w większości nie zdajemy sobie sprawy. I cała ta komunikacja niewerbalna to właśnie część sterowana podświadomością. O ile mamy wpływ na słowa, o tyle na to, co dzieje się z naszą twarzą, na to, co jest mimowolne, już nie do końca. Możecie powiedzieć, a są świetne poradniki typu jak układać ręce oraz jak nauczyć się dziesięciu gestów zwycięzcy. Ja powiem tak, jeśli będziesz czuł się zwycięzcą, jeśli będziesz zwycięzcą wewnętrznie, to nie będzie ci potrzebny ten podręcznik, bo będziesz wykonywał te gesty w sposób naturalny. Nie ma gestów, które znaczą tylko jedno albo tylko drugie. Gest współgra ze słowem i musi współgrać, aby był właściwie odczytany. Jeśli tak nie jest, to mózg odbiorcy, mózg tego, kto nas ogląda, odbiera najpierw gest, a dopiero potem słowo. A więc jeśli twój gest jest y, dziwny, nie za bardzo określony, albo co gorsza, sztuczny, bo nauczyłeś się go z książek, a nie jest wynikiem twojej naturalnej osobowości, twoich naturalnych zachowań, twój odbiorca natychmiast to dostrzeże i jego mózg przestanie już nawet słuchać twoje słowa, bo będzie wiedział, że coś jest na rzeczy. Uzna cię za kłamcę i za oszusta, ponieważ będzie wiedział, że te dwa komunikaty, werbalny i niewerbalny, nie zgadzają się ze sobą, ale mózg każe mu bardziej słuchać tego, który jest bardziej pierwotny, bardziej biologiczny, a więc tego, który pochodzi z gatunku komunikatów niewerbalnych. Mam nadzieję, że teraz po tych kilku przykładach wiecie, dlaczego dla mnie ten podział na komunikację werbalną i niewerbalną jest podziałem nieco sztucznym.
Jesteśmy całością i komunikacja, którą dajemy światu, taką całością jest i jako taka całość jest widziana, jest przedstawiana. Więc najważniejsze jest to, co chcemy zakomunikować i jak będziemy robić to i za pomocą treści, czyli słów, i za pomocą formy, czyli naszego zachowania. Sztuczne uczenie się gestów tylko dlatego, że ktoś powiedział, że ręce złożone w piramidkę świadczą o tym, że jesteś dobrym przywódcą, to za mało. Jeśli z twoich słów i z twojej ogólnej aparycji, z ogólnego zachowania nie będzie wynikało, że jesteś przywódcą, to piramidka go z ciebie nie zrobi. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.